Dzisiaj zamieniam się w prawdziwą Grażynkę. Grażynkę rekina biznesu. <laughs> Postanowiłam w moim sklepie przetestować opcję zwiększenia cen wszystkich produktów. Ale tak wiecie, zwiększenia, mega zwiększenia, że będą naprawdę bardzo, bardzo drogie. I chcę sprawdzić, czy w ogóle jakiś klient cokolwiek kupi. Jedynie nic nie kupią i zbankrutuje, trudno. <laughs> Mam do was jeszcze pewne pytanie. Kto z was grał w Miasto ING w Robloxie? Jeżeli graliście, to napiszcie koniecznie w komentarzu hashtag Miasto ING. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ruszył trzeci sezon. W grze pojawiła się Akademia Cyberbezpieczeństwa, czyli taka jakby szkoła, w której są prowadzone normalnie lekcje i możecie brać w nich udział. Wchodząc do gry, na pewno zauważycie wielki budynek Akademii. W środku możemy znaleźć normalnie sale lekcyjne i wziąć udział w kilku fajnych grach. Pierwsza minigra, w której wzięłam udział, to lekcja matematyki i musimy tutaj stworzyć jak najmocniejsze i najbezpieczniejsze hasło. Następnie na sali gimnastycznej musimy znaleźć fejka. Ktoś się za nas tutaj podrabia, wygląda dosłownie tak samo jak my i musimy go odnaleźć. I mi się udało zrobić to dosłownie od razu. Mamy też lekcję techniki, gdzie musimy skakać wyżej i wyżej, coraz wyżej, a dodatkowo jeszcze uważać na różne przeszkody. Oczywiście reszta atrakcji, jak na przykład złap hakera, quizy czy wykonywanie różnych prac nadal pozostały, więc Miasto ING już się mega super rozbudowało i jest to gra na wiele fajnych godzin. Żeby zagrać w Miasto ING, możecie wejść w mój opis, tam macie linka, albo po prostu w wyszukiwarce w grze Roblox wpiszcie Miasto ING i też na pewno znajdziecie. Koniecznie zaproście też swoich znajomych do tej gry, bo wiadomo, że wspólnie gra się lepiej niż samemu. I pamiętajcie, że jeżeli ta gra wam się spodoba, to możecie jej zostawić lajka. Czy widzicie ten sklep? To będzie najdroższy supermarket na świecie. <laughs> Chcę po prostu przetestować jeden dzień, a wiecie, takich no wysokich cen. Dobra, tutaj zróbmy na przykład, że będzie 9,90 pizza. Kurczak będzie za 19,90. Będę wszystko praktycznie robiła, wiecie, dwa razy droższe. Tutaj dajmy 5 dolarów.
Tutaj dajmy 6 dolarów i jestem bardzo ciekawa, czy po prostu ktokolwiek będzie coś kupował. Bo to wiecie, to jest sklep bardzo ekskluzywny, więc dlatego też są takie ceny, no nie? No, to po prostu jest, wiecie, sklep luksusowy z luksusowym <laughs> chlebem tostowym <laughs> za 10 dolarów. 10 dolarów, słuchajcie, na polskie to jest około 40 ziko, więc nie wiem, czy byście tyle dali za chleb tostowy. O, ziemniaki zrobimy też drogie. Ziemniaki będą za 9,90. Oh yeah. Dobra, co tu jeszcze podwyższyć? Nie wiem, czy mi się chce wszystko podwyższać, bo trochę by było dużo tego. Ale spróbuję jak najwięcej produktów zrobić mega drogich i zobaczymy, czy po prostu coś się będzie sprzedawało, czy tylko będą ludzie, wiecie, marudzili, nie? Czy ktoś będzie na tyle zdesperowany, żeby na przykład za 15 dolarów kupić szampon? <laughs> Co tam, Heniek? Dzisiaj to sobie chyba nie popracujesz, nie? Coś mi się wydaje, że klientów nie będzie żadnych. <laughs> Nikt nie będzie chciał tutaj kupować. Dobra, to zróbmy za 6. Co ja jeszcze bym chciała podwyższyć? Frytki na pewno. Frytki zróbmy za 12. Ej, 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 ej! Te pepitki za tanio są! 9. Nie ma, ciasteczka też za tanio, za 5. Nie ma, jak coś bierzecie, to ja od razu robię drożej. O tak. O, już tutaj klienci chyba się skarżą, że są drogie produkty. Ale trudno, pani kupiła 3 razy pepitki, ale jeszcze niestety w tej starej cenie. A to nie pani, to pan był, sorry. Pomyłka. O, pani spaghetti bierze? Nie, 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 nie ma tak łatwo. Spaghetti już będzie teraz drogie. Makaron też będzie drogi, proszę bardzo. Nie ma tutaj, to 12 mąka. I coś bierzecie, klienci? Coś tu jeszcze znajdziecie taniego? O nie, sól jest za droga dla niej i jej nie kupi. Mydło, o nie, tutaj też nie wzięła. No nie, no weźcie, skuście się. No powiem wam, jak na razie to widzę, że oni po prostu nic tutaj nie biorą z tych drogich rzeczy. Mam jeszcze kilka, wiecie, produktów w tych tańszych cenach i oni na razie biorą tylko to. Więc trochę lipa. Ser. <laughs> Jeden biedny ser. O nie, ten ser też trzeba zmienić. Trzeba zmienić cenę za ser. Szybko. Tutaj 6. Proszę bardzo. Mozzarella też jeszcze na 8. Wszyscy klienci mi tutaj płaczą, że jest za drogo, nie? Czyli słuchajcie, chyba to jednak nie będzie droga do sukcesu podwyższenie wszystkich cen, nie? Chyba to jednak nie działa. Oni po prostu nie chcą nic kupować, no. Przez to nic nie zarobię. To był chyba jednak głupi pomysł. No weź, panie, tego kurczaka! To on jest z wolnego wybiegu, karmiony złotem, dlatego taki drogi. Niech pan weźmie, spróbuje, upiecze pan, zobaczy pan, jaki w smaku jest dobry.
No nie, nic nie chcą brać. Naprawdę. Zobaczcie tutaj jeszcze mój magazyn. Troszeczkę tutaj poprawiłam go jeszcze. Dokupiłam jeszcze jakichś regałów i postarałam się, wiecie, no jakoś to tak wszystko w miarę poukładać. Ale no jeszcze jest tutaj dosyć syf. No i kupiłam w końcu też lampki, nie? Żeby nie było ciemno jak w jaskini. <laughs> No nie, no weź pan pizzę, to dobra pizza prosto z Włoch. Naprawdę, dobra jest, dlatego taka droga. Sam De Niro ją lepił, ten aktor. No weźcie coś. No nie, oni biorą tylko te produkty, których nie zrobiłam drożej, nie? Szkandal, szkandal, nic nie biorą drogiego. Moi drodzy, wyszedł właśnie już ostatni klient, więc zobaczmy, ile zarobiliśmy dzisiejszego dnia. <laughs> Ale zobaczcie, 97 produktów ocenionych jako za drogie. Zadowolonych klientów było tylko 5. <laughs> Tragedia, moi drodzy, tragedia. Ogólnie nie róbcie tak, czyli tak jednak nie można robić, żeby aż tak podwyższać ceny. I pamiętajcie, żeby pod tym filmem koniecznie zostawić 5000 łapek w górę, bo jeżeli tych 5000 łapek w górę nie będzie, to ja nie nagrywam kolejnego odcinka. A bardzo chcę, więc się postarajcie. W takim razie mój supermarket już nie jest najbardziej luksusowym supermarketem na świecie. Wracamy do normalnego supermarketu. A i pamiętajcie też koniecznie, żeby zostawić pod tym filmem 5000 łapek w górę. Wtedy Gieniek będzie... Gieniek, gdzie ty mi zniknąłeś? Gieniek! Gieniek będzie wtedy zadowolony, jak zostawicie 5000 łapek w górę, bo wtedy będę mogła nagrać kolejny odcinek z tej przepięknej serii Supermarket Simulator. Dobra, słuchajcie, misja jest taka, że chciałabym teraz wykupić, tylko chyba mnie nie stać, <laughs> ale zaraz zarobimy, wykupić licencję tutaj. Zobaczcie, tu jest fajna licencja, gdzie możemy mieć łososia, jakiś stek, sushi i tak dalej, więc bardzo bym to chciała, ale brakuje nam dosłownie stówki, żeby ją wykupić. No i oczywiście też jeszcze dodatkowych pieniędzy, żeby kupić te produkty, więc muszę teraz troszeczkę tutaj pozarabiać. Pan niech wyda dużo pieniędzy, bo wtedy będą nowe produkty, tak? Proszę to, o tak, duże zakupy robić, tak, bardzo duże zakupy. Popracowałam sobie jeden dzień w samotności, zarobiłam ponad 3000 kasy, więc teraz czas wykupić licencję, więc kupujemy tą z tym stekiem i sushi i zamawiamy tutaj wszystkie nowe produkty. Mamy, słuchajcie, musakę, łososia, jakieś, nie wiem co to jest, skalopy, co to jest? Nie mam pojęcia. Steka mamy, sushi duże, sushi małe i to jest chyba cielęcina. Widziałam, że jeszcze papier toaletowy staniał, więc go na pewno też kupię zapas. I co zostało mi już tylko 100... To ja teraz i tak nie mam lodówek pewnie, żeby to powsadzać. To w ogóle powinno iść do lodówki?
O ja, to jest w lodówce. I mnie teraz nie stać, żeby, słuchajcie, kupić lodówkę, nie? No dobra, wyłóżmy to mięso na razie tutaj. Okej, niech będzie. Jedynie coś tu, wiecie, ściaśnimy. Wow, ale tego dużo się zmieściło. No to jedna półka zdecydowanie wystarczy. 15,90. Bardzo drogie, bardzo drogie. Dobra, dalej. Co mamy tutaj dalej ciekawego? Kolejne mięso, to jest chyba jak... A to jest ten stek, tylko gdzie tu ten stek teraz wepchnąć? To jest problem, słuchajcie. Powiem wam tak, popełniłam trochę lekki błąd, bo wydałam za dużo pieniędzy i nie stać mnie teraz, żeby kupić nową lodówkę, więc ja muszę otworzyć sklep, zarobić trochę i wtedy, jak będę miała kolejną lodówkę, a tu jeszcze mam wolną lodówkę, czekajcie, to tu coś jeszcze można wsadzić. Co tam można wsadzić? Ale nie, no to już bym wolała wszystko w nową lodówkę zrobić. Dobra, niech oni coś tu kupują, trzeba zarobić i wtedy będzie można się bawić dalej, nie? Bo ogólnie bardzo drogo wyszły te nowe produkty. One są wszystkie, słuchajcie, coraz droższe, nie? Czy widzicie, jakie on ma brudne ucho? Normalnie jest czarne, fuj! Uuu. Moi drodzy, mamy już hajs, mamy hajs, szybko kupujemy lodówkę. Szybko, bo tu już mi klienci płaczą, że chcą sushi kupić, a nie mogą go kupić, bo nie mam go wyłożonego. O, tu się idealnie lodóweczka zmieści, proszę bardzo, i wykładamy, słuchajcie, te wszystkie rzeczy. Dobra, to tutaj wyłóżmy to mięsko. Tutaj są steki. Wow, ale ich się dużo mieści, fajnie, podoba mi się to. Dobra, od razu zmienimy cenę, bo zaraz ją sprzedam, wiecie, za darmo. Oddam, okej. Czekajcie, te steki wtedy, które były tutaj, przełożymy stąd. Zabierzemy. Wszystkie te nowe rzeczy będą, wiecie, w jednej lodówce, nie? Ja tak lubię mieć wszystko pięknie poukładane, żeby później właśnie łatwiej mi się robiło zamówienie i żebym wiedziała, co się po prostu dzieje w moim sklepie. Lecimy wykładać resztę rzeczy. Tutaj mamy jakąś musakę, to jest greckie danie w ogóle. Okej. Oj, dobra, ją trzeba na dwie półki, widzę. O, dobra, dobra. I teraz jeszcze cenę. 13,90. No, mega drogie te produkty, ale teraz będę hajs zarabiać łopaniem. Tutaj mamy jakieś sushi. Nie wiem, czy to jest to małe, czy to jest to duże. Chyba duże, nie? Okej, bardzo mało się go też mieści na półkę. Takie to sushi, no nie wiem, niezachęcające, no ale dobra, niech będzie. Klienci chcieli, to mają, nie? I tu mamy kolejne sushi, ale to teraz jest... A to jest duże sushi! A, czyli to w ogóle było małe, okej. O Jezus, i takie drogie?
O Jezus, matko jedyna. Panie, ja tu dopiero cenę zmieniam, a pan już kupuje spokojnie. A, Boże, jaką kolejkę mam do kasy, zapomniałam, przepraszam. <laughs> Bardzo przepraszam, już państwa kasuję. O, mięsko, tak, na grilla. Idealne, idealne na grilla. W ogóle cały czas o tym grillu mówię już chyba w kolejnym odcinku. Po prostu mi się chyba, słuchajcie, chce grilla zrobić, nie? <laughs> Zaraz będzie majówka, to będzie można grilla robić. Dobra, idziemy szybko wykładać resztę rzeczy. Tu mamy jeszcze, ja nie wiem, czy to są jakieś krewetki, czy kalmary, coś takiego chyba, wiecie? Co to jest? Nie wiem. Jeżeli wy wiecie, co to jest, to możecie mi napisać w komentarzach, bo ja nie wiem sama, co w swoim sklepie sprzedaję, nie? Ale w ogóle to jest bardzo tanie. Co to może być? Nie wiem, dziwna rzecz. Bardzo dziwna. Czekajcie, bo tu trzeba światło zapalić, bo ciemnica. Matko jedyna, ciemno jak w jaskini. Dobra, czy coś nam tu jeszcze zostało? O nie, łosoś jeszcze nam został. Nie ma gdzie tego wcisnąć. No dobra, to może łososia wciśnijmy w takim razie tutaj. O, dobra, będzie na razie pomiędzy jajkami i jogurtami, bo serio już no nie ma miejsca w tamtej lodówce. Dobra, cena szybko, cyk, okej, dobra, już panią kasuję, Boże drogi, ile roboty, ziemniaki, mięsko. No teraz już w moim sklepie, jak jest mięso, to rzeczywiście można zrobić jakiś normalny obiad, nie? Opa, o, jakie duże sushi! Ile sushi wzięła? Matko jedyna, za 109... O nie 199, tylko 119. To jakaś gruba impreza będzie. Ja nie mogę, tyle sushi. No chyba, że ona sama to wszystko zje. Taka opcja <laughs> też może być. I to są chyba wszystkie nowe produkty, więc teraz jeszcze tutaj muszę podokładać. Aha, papieru to ja mam tutaj zapas. Jakby, nie wiem, jakaś apokalipsa miała nadejść. Bardzo dużo, <laughs> bardzo duży zapas papieru. Już troszeczkę mi się tutaj rzeczy w magazynie kończy. Będę musiała później zrobić zakupy porządne. Bo wiecie, lubię mieć załadowany magazyn na fulla, bo wtedy się nie martwię, że mi się jakieś produkty kończą. Dobra, tak, no trochę biednie już jest na półkach. Gieniek, słuchajcie, to ma tutaj roboty tyle, że on po prostu cały czas biega, nie? On 24 godziny na dobę rozkłada towar. <laughs> Biedny Geniek, może kiedyś mu dam podwyżkę. Dam mu podwyżkę, słuchajcie, jak napiszecie w komentarzach jakieś miłe słowo o nim, nie? O Gieńku. Jak ładnie coś napiszecie, to może dam mu wtedy podwyżkę, no. 23,70. Proszę bardzo.
Cukier i krem, super zakupy, naprawdę. No dobra, kończymy ten dzień, zobaczmy, ile zarobiliśmy. To był w ogóle dzień, słuchajcie, już 47. No trochę tutaj produktów klienci nie znaleźli, no bo wtedy nie porozkładałam tych wszystkich nowych. Ogólnie jesteśmy na minusie, ale dobra, coś tam zarobiliśmy, nie? Nie ma tragedii, jest dobrze. No nic, widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę i ziemniaki się z wami żegnają, pa pa!